Tak, już. I have one very uncomfortable...
Cześć. Cześć. Weźmy się przywitajmy. Przywitajmy się. Ja chcę się
No.
A wiesz, jak jest...
przywitać najpierw. Cześć.
Jeszcze jedno pytanie.
To nic.
Ej, to pójdzie na początek, dobra?
Jezus, o Jezu!
O Jezu! Kanapa zarwana.
I have one very uncomfortable question to you.
Ro- Russia is winner. I, e, wygra, tak, Rosja wygra.
Nie, nie wygra.
Wygra!
Nie wygra, bo...
Wygra.
Ale dzisiaj też będą niekomfortowe pytania, ponieważ są ze mną Marta, Kuba,
Herzliche willkommen bleiben.
Kuba, Patryk, Oliwia.
Всем привет.
Dobry.
Tak, czyli najwytrwalniejsi fani Eurowizji. Dzisiaj będziemy e, grać w niekomfortowe pytania. Każdy z nas wylosuje. Już wylosowaliśmy po pierwszym.
Ja mam w sumie dwa pytania, ale nie wiem, gdzie mam to jeszcze jedno schować.
No.
Nie było wylosowania.
To nic. Znajdzie się na końcu. Każdy z nas dostał pytanie i będziemy musieli odpowiedzieć, czy wolimy być pierwszą opcją, czy drugą i będziemy głosować na tych właśnie plakietkach, które należy zaprezentować w tej chwili. I zaczynamy od Marty.
Losujcie plakietki.
Uwaga. Wolałbyś wystąpić w pięknej kreacji, ale zdobyć ostatnie miejsce? Dwa. Wystąpić nago, ale zdobyć miejsce w top trzy.
Co było pierwsze?
O Boże, o Boże.
Piękna kreacja, ale ostatnie miejsce.
Wystąpić w pięknej kreacji, ale zdobyć ostatnie miejsce.
Ja nie...
Czy nago?
Nie.
Czy nago, ale zdobyć miejsce w top trzy.
No, nie wiem, dobra, niech będzie dwa.
Ja nie, nie mam się czym chwalić, może dlatego bym się nie pokazał nago.
Ja uważam, że jestem wstydliwa.
No. Teraz Kuba.
Dobra. Eee, wolałbyś wygrać Eurowizję i szybko zostać zapomnianym, odpaść w półfinale, ale dzięki występowi zostać legendą. Nie, no to ja jedynka, mimo wszystko.
Ja bym chciał taką werką.
Poczekajcie.
Już trudno. Najwyżej będę zapomniany, ale wygram chociaż.
Czekaj, no dobrze.
No zawsze jakiś plus, no niż, lepiej tak niż odpaść w półfinale.
No tak.
Będę na Wikipedii.
<laughs> Tak czy siak byś była.
<laughs> Na Wikipedii, no.
No i następne, Patryk.
Okej. Czy wolałbyś Margaret wygrywającą dla Szwecji, Margaret zajmującą szesnaste miejsce w finale dla Polski?
Łamiecie mi serce, łamiecie mi serce w tej
Dwójeczka.
Nie, to.
chwili.
Nie ma reprezentowania
<laughs>
Ja nie wiem w sumie.
Szwecji.
Nie.
Nie, w żadnym wypadku.
Nie, tylko Polska, faktycznie.
Tylko Polska,
Tylko Chrumek może
No w
no
reprezentować Szwecję.
sumie.
przepraszam, no ale to nie wypada nawet Szwecji, no tak wypada się.
No nie było nas w finale przez dwa lata, to mogłaby chociaż w finale być.
No.
E, Margaret, no nieważne.
No.
No to teraz twoje.
Eurowizja się rozwija, więc zapraszasz na stałe U S A do udziału, to jest jeden.
Mhm.
Zapraszasz co roku gościnnie inny kraj.
Ugh.
Co roku inny.
Chyba ciekawsze
Inny już wolę inny co
No to już chyba
byłoby,
roku.
też wolę inne.
No.
ciekawsze byłoby zapraszać inny kraj co roku, na przykład
Tak.
No pewnie.
Australię.
Na przykład Serbia by się ucieszyła z Kosowa,
Ja uważam, że...
Jakaś...
myślę.
Australia się zasiedziała.
Mi się wydaje, że tak jest bardzo amerykańskie to show. I tak się już stało.
No.
Nie, bo jednak U S A by się za bardzo rozponosiło w tym konkursie, więc lepiej nie.
Tak jak Australia.
O, bardzo ciekawe pytanie nawiązujące do tego, co miał y, Kuba chyba.
No.
Czy uważasz, że Margaret pojechała, gdyby pojechała do Sztokholmu, to A, jeden, Byłaby wyżej niż Michał Szpak, dwa byłaby niżej niż Michał Szpak.
Niżej.
Ja w ogóle nie mam dyskusji.
Yy,
Niżej.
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 czekajcie. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
A, no to widzimy.
Jeden.
Jeszcze raz.
Jeden. Byłaby wyżej niż Michał Szpak?
Byłaby wyżej.
Niżej.
No.
Byłaby wyżej, minimalnie wyżej nie wygrałaby, ale byłaby wyżej.
Myślę, że wygrałaby, ale Barbarę Dex. Niestety. Losujemy kolejną rundę.
Ja już mam jak coś, także ja nie losuję.
Ja nie mam.
Ciągnij!
Ja nie mam.
Gdzie?
Ja
Skąd?
Marta,
Gdzie jest
wylosowałem dwa
ciągnij.
Gdzie
woreczek?
przez jakiś dziwny przypadek.
jest? Tu, siedzisz na nim.
Ciągnij.
Ciągnij, <laughs> ciągnij.
A to jest dla... Ja tu coś mam.
Tadam.
To losujcie sobie.
Okej, to już zostałem Patrykowi, bo już mam.
Petycja w sprawie dzikiej ka- karty dla twojego faworyta na preselekcję. Jeden. Podpisujesz i wysyłasz dalej. Dwa. Nie podpisujesz, bo i tak nic nie da.
Dwa.
Nie.
Eee...
Dwa.
Nawet na Margaret nie podpisywałem. Bo i tak wiedziałem, że to nic nie da.
Ja podpiszę dla Iriao.
No bo to nic nigdy nie daje. Ale dla Mroczyńskiego to
A, no chyba, że.
Ja dla Iriao zawsze
coś dało, także.
Ale wiecie, Iria to jest fenomen sam w sobie, a Margaret to...
podpiszę. Tak, dlatego ja zawsze podpiszę dla Iriao.
No.
To fenomen, bo jak można nie umieć śpiewać i być tak wysoko w rankingach?
No.
Kuba teraz.
Dobra. Wolałbyś reprezentanta, który jest miły, otwarty, tolerancyjny, świetnie mówi po angielsku, fani go uwielbiają, ale ma słaby utwór. Jest szorstki, niechętnie udziela wywiadów, nie radzi sobie po angielsku, ale ma świetny utwór.
Mieliśmy, że mieliśmy taki przypadek, ale...
Wódeczka, oczywiście. Bez chwili zastanowienia.
Czyli... Zes... Czyli Patryk woli mieć słabszą piosenkę.
Tak. A miłego reprezentanta.
Okej.
Czyli Kasia Moś, wracaj.
Okay.
Znaczy, ja kocham tę piosenkę i ja uważam, że powinna być wyżej, no ale...
Kasiu, jeśli to oglądasz, wracaj.
Okej. Jest, jesteś reprezentantem i T V P oznajmia, że nie zapłaci za twój występ.
Ale nowość.
Rezygnujesz i płacisz karę, bierzesz kredyt i występujesz.
Jeden.
Jeden.
Ja wiecie co?
Ja bym chyba wystąpił. Może z miłości do konkursu, ale T V P potem,
Eee...
Ale nie wiem.
potem bym im postawił klocka.
Zależy, ile by ten kredyt wynosił, także...
No właśnie.
Dobra, biorę
Zależy
Jak ma być
kredyt.
od kredytu.
byle jak, to ja nie chcę wcale.
Tak, to lepiej wcale niż ciągnąć kredyt i się zwracać kolejne, także...
To ja jestem inny wtedy, najwidoczniej.
Nie.
Gdybyś został producentem wykonawczym Eurowizji i mógł coś zmienić, to jeden. Wyrzuciłbyś Australię. O matko. Dwa. Kazał Szwecji śpiewać tylko po szwedzku.
Oczywiście, że walisz Australię. Won.
To Kuba tylko chciałby
Won do kangurów!
Tylko dwa?
Szwecję po
Okej.
Nie, nie dla kangurów.
szwedzku.
Ja, ja dwa.
Nie dla kangurów.
Bo ja ostatnio lubię, także nie. Także ja nie wywalam Australii z Eurowizji.
O! Moje pytanie. Gdybyś miał reprezentować Polskę na Eurowizji, wolałbyś jeden. Być cały czas hejtowanym w Polsce, ale kochanym za granicą, czy dwa. Być uwielbianym w Polsce, ale nienawidzonym za granicą? Ja bym wolał być nienawidzonym w Polsce,
Jedynka chyba.
Ja też, bo jeden.
czyli jeden.
Jedynka, tak? Kochanym za granicą to jedynka, okej.
Tak.
Okej,
To tylko ja długo się
No bo
to jedynka.
wyłamałem.
za granica ma na nas głosować, nie?
No, tak, no z tego punktu widzenia jakby.
Chociaż z drugiej strony, no jak nas Polacy nie wspierają, to też ciężko.
Tak.
To też nic nowego.
Kolejna runda.
Yeah.
Ale jeszcze dużo tego.
No.
trzydzieści jest.
Mamy, mamy czas.
<laughs> Ale zdążymy.
Dawno nie byłem tak długo na kolanach.
Okej.
Chyba do kościoła trzeba się wybrać.
Wolałbyś reprezentować Szwecję, ale z biednym występem, Polskę, ale z bogatym występem.
Wczoraj.
Jak się bawić, to się
No, Rachel.
Okay.
Jak się bawić, to się
bawić.
No, oczywiście,
bawić.
Nie zdążyłam!
że tak.
Dwa chyba.
Oczywiście, że tak. <laughs>
<laughs> Nie wiem.
Dobra.
Czekajcie, bo...
Jedziemy z koksem.
Chociaż Szwecja na biedno też by była w top pięć.
Oczywiście.
O, jakieś takie krótkie.
Może być.
Wolałbyś wystąpić z piosenką dla L G B T, czy wystąpić z, piosen z piosenką polityczną? Nawet się nie zastanawiam chwili.
We are the winners of
Of
Poczekajcie.
Eurovision.
Eurovision.
To jest trudne pytanie.
Politycz... No dobra.
Nie, dwójka.
Euro, euro.
Wolę z polityczną piosenką.
Dwójka. Wolę z polityczną.
Ja tak samo.
Oczywiście.
To, to, to ja zagłosuję
W sumie ja jestem gejem.
Nawet, nawet się nie
inaczej.
Nie, ja jestem gejem, więc ja jedynka.
zastanawiam.
Ja, ja tylko dlatego, że chyba nie chciałbym być z polityką wiązany.
<laughs> O Jezu.
Okej. Czy wolałbyś dostać więcej punktów od jury, więcej punktów od widzów?
Ja.
Myślę, że widzowie.
Jako Polak to chyba od jury w końcu.
Tylko i wyłącznie.
Wolę od jury, bo w końcu bym się cieszył, że ktoś...
Wolę od widzów.
Też od widzów.
Nie, ja wychodzę z założenia, że...
W sumie Marta, wiesz co? Racja. A i tak bym się pokazała.
Biorąc pod, biorąc pod uwagę, że nas nie docenili, chciałbym, żeby w końcu mnie na przykład docenili.
<laughs> Tak, tak.
Także to byłoby dla mnie przyjemne. Tak do tego podchodzę w zasadzie.
Hm. Gdybyś był jurorem na Eurowizji, to jeden. Głosowałbyś zgodnie z własnymi upodobaniami, ale obiektywnie. Trzy. Dwa. Głosowałbyś przeciwko faworytom fanów. Jezu, ja jestem złośliwa, ja jestem bardzo
Mm, jedynka.
Zgodzie,
Zgodnie z własnymi
złośliwa, więc no sorry,
w zgodzie ze sobą,
upodobaniami, oczywiście.
no.
Tak, w zgodzie ze sobą.
swoim sumieniem.
Tylko w zgodzie ze sobą.
Tak.
No.
Tak.
Tylko w zgodzie z własnym sarkazmem.
<laughs> No, może być. Chyba wiem, na kogo byś nie głosowała w tym roku przynajmniej.
Ale wiesz, na kogo bym głosowała?
E, tak. Co? O! Bardzo aktualne. Co powinno się zmienić? Pierw, co pierwsze powinno się zmienić, by Polska wygrała Eurowizję? Jeden. Podejście nadawcy publicznego. Dwa. Podejście topowych artystów do konkursu.
Jak się zmieni nadawca, to i topowych artystów.
Jedynka.
Ja, ja, to, ja to bym mógł tak robić
No chyba tak.
Wyjdźmy od,
teraz.
W sensie...
pod... Wyjdźmy od podstaw, moi drodzy.
Trzeba więcej oczekiwać od nadawcy niż od artysty.
To i to jest ważne.
Nie, ale myślę, tak jak Kobi, ale nie, wyjdźmy od, ogólnie od podstaw, czyli najpierw
Wyjdźmy z kamieniołomów.
No nadawca musi sam się
nadawca.
No tak, bo jak nadawca się zmieni, to i artyści wtedy zmienią swoje
zmienić, żeby wszystko poszło tak jak trzeba, więc...
Tak.
zdanie.
Kochani, smok dalej.
Nie ma tu... No, <laughs>
Hashtag.
Nowy.
hashtag.
Tulimy już nie, ale smuk dalej.
Losuj.
O, jakie bogaśne.
Losujemy dalej.
O matko, nie zapamiętam chyba.
Wszyscy fani, bukmacherzy, dziennikarze faworyzują ten sam utwór, typując go do zwycięstwa.
No.
Ty, na przekór wszystkim mówisz, że nie lubisz piosenki, mimo że nie uważasz się jej za złą.
O Jezu, tak!
Dwa, także faworyzujesz ten utwór, mimo że nie jest twoją ulubioną. Jeden.
Jeden, jeden.
Jeden.
Ja jestem złośliwa.
No.
Ja chyba dwa. Ja czasami tak mam, że mi się udziela ten faworyz...
Tak. Aha.
faworyzowanie.
Aha. Okej.
Tak jest.
Dobra.
Ale Holandię lubię. Żeby nie było.
Ech, będąc prowadzącym Eurowizję, wolałbyś być spokojnym, stonowanym i poważnym prezenterem? Ciągle byś się wygłupiał, rzucając sucharami pod tekstami. Nie wiem, ja jedynka.
Ja bym chyba nie umiał być poważny.
Jeden.
Co wygłupiasz?
Swój charakter to jedynka.
Nie,
Eee,
Nie, raczej,
Marta, ja myślę, że wiem, jaka jest
Będę, będę poważna.
raczej nie, nie umiałbym rzucać sucharami.
<laughs>
Ja jedynka.
Nikt ci nie wierzy.
Nikt ci nie wierzy.
Szczególnie my.
No.
No, szczególnie pod dzisiaj.
A bo my tu coś rzucamy.
Kto teraz?
Ja chyba, nie?
Wolałbyś powrotu Turcji reprezentantem zostaje Serhat, duetu Serhata z Valentiną reprezentantem San Marino.
Nie, teraz... Oczywiście, że
Oczywiście
O Jezu, tak,
o.
dwójeczka, no.
tak.
Oczywiście, że dwójeczka.
Say na na na.
Zgodność.
Nie wiem już, to teraz ma być, ale chyba Patryk.
To byłby wspaniały,
No chyba
Teraz, teraz jestem
to byłby
ja.
ja.
wspaniały szlagier.
No.
Teraz jestem ja.
O, takie długie trochę.
Nie wiadomo kto, no to Patryk już ma rozwinięte.
Wolałbyś musieć samemu wymyślić swój występ i mieć w tym pełną wolność, mieć od tego specjalistów, ale nic nie móc w to samemu ingerować.
Nie no, to
No.
Stawiamy na kreatywność, moi drodzy.
jedynka.
Jedynka i...
Kreatywność, no nie można całkowicie tak.
Jedynka.
I zrobiłabym to z Konradem Smugą.
No.
No to specjaliści jednak, tak?
<laughs>
Ale dodajmy, że zrobilibyśmy to chyba lepiej niż Konrad Smuga.
Czy
Tak.
Jeżeli...
wolałbyś Polskę w Wielkiej Piątce, ale poniżej piętnastego miejsca w finale, Polskę w półfinałach z niewiadomym wynikiem? No to dwójka.
No dwójka, no.
No bo ciągle piętnaste miejsce i niżej, no to dziękuję.
O, Marta. Wątpliwość się wkradła.
Tak? Nie wiadomo.
No.
<laughs> To zaskoczenie.
No tak. Dostajesz propozycję kupna wygranej, zakładając, że posiadasz tyle pieniędzy. Jeden. Kupujesz wygraną. Dwa. Odmawiasz, a Polska zostaje w półfinale.
No nie.
O rany.
A ja tam już sobie coś kupiła czasem.
No nie wiem.
Ale wiecie co? Moja moralność jest wystawiona na próbę teraz.
Chyba będę... Wyjątkowo będę Maltą.
Ja wyjątkowo...
Ja chyba też.
Ja chyba też.
A kupmy!
Też. Kupujemy tam,
Kupujemy, kupujemy.
Kupujemy, moi drodzy.
wygrywamy i wiecie, w końcu kiedyś trzeba wygrać.
Hashtag kupujemy.
Oczywiście.
Hashtag kupujemy.
Kupujemy hashtag.
Kupujemy, kupujemy,
Uzbieramy, uzbieramy.
Tak.
kupujemy.
Uzbieramy.
E, o, a, a propos kupna wygranej. Co byś wybrał? Jeden. Polska wygrywa Eurowizję, ale po organizacji rezygnuje na dziesięć lat. Dwa. Polska bierze udział cały czas, ale rzadko wchodzi do finału.
O Jezu.
Wolę cały czas, bo moje serce
Ja nie chyba.
Nie, no to dwójeczka.
Ja bym chciał wygrać i przeżyję dziesięć
Um,
No bo
lat bez Polski chyba.
nie przeżyje.
dziesięć lat bez
Przeżyję.
a
Polski z jednym
Nie przeżyje.
ja...
zwycięstwem to jednak nie.
Ja nie wiem.
Dwójka, nie, dwójka.
Decyzja.
To nie te same emocje bez Polski.
Oj, wygrywamy.
Co mi z jednego zwycięstwa i rezygnacją na
No!
Właśnie, tak.
dziesięć lat?
No i jeszcze chyba nam się uda wylosować.
To też jest takie.
Coś tam zostało chyba.
A coś zostało? Ale ja nie mam.
Ja mam wylosowane.
Nie mam nic.
A gdzie jest?
E, tu jest worek.
Jeszcze jest!
Okej, okej.
Jeszcze mamy czas.
Nowa, nowa kolejka.
To się wyprostować.
Uwaga. Wolałbyś być gestapowcem tańczącym dla Sary Alto, kobietą z, z, z tyłu gibiącą się dla Kate Miller-Heidke.
Ja chcę na kiju.
Oczywiście dwójeczka.
Chcę się gibać, chcę
Kij.
Dwójka.
latać.
Wszyscy idziemy na kij.
I się
Będziemy z...
Na bycie.
bujamy.
Także...
Wszyscy idziemy na pal.
Tak.
U kurowej.
Następna.
Kurowej. <laughs>
Ta?
Mhm, mhm. No, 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 dobra. Co tu jest? Yy, Polska wygrała Eurowizję dzięki artyście, którego nienawidzisz. Cieszysz się, bo Polska wygrała. Wygrana się, cię nie cieszy, bo nie cierpisz zwycięzcy. No to jedynka.
Zawsze się cieszę z wygranej i będę się cieszyć.
Jak, jak, jak
Jakby, jakby nie było, to jedynka.
Nawet gdyby wygrał dla nas
Chyba tak.
hejtować?
Tak,
<laughs>
Brodowski.
tak, tak.
Przepraszam, ale jak hejtować, to hejtować.
Tak.
Naczelna hejterka wszystkich.
O Jezu.
No.
Sorry.
No, byłoby mi ciężko, jakby Szpak wygrał na przykład.
Ja już mam.
Tak? Okej, to... O nie,
Już, już mówię.
No to Patryk może czytać.
Oj, długie. Gdybyś przekazywał punkty z Polski podczas Eurowizji, wolałbyś puścić głośnego bąka niż pomylić kraj, który dostanie dwanaście punktów? Wolałbyś się pomylić niż puścić głośnego bąka.
Pomylić się.
A...
Y, czyli lepiej
Dwa.
Dwójka.
puścić bąka.
Dwójka.
Oczywiście.
Może nie będzie słychać.
Tak, może nie będzie
No.
A zresztą może być... O, to chyba Australia w tle leci.
Gdybyś był reprezentantem, to jeden. Postawiłbyś na balladę, ale zaśpiewał ją dobrze. Michał Szpak. Postawiłbyś na show, ale zafałszował.
Gromi.
Replay, replay.
Nie, jedynka.
Zdecydowanie jeden, bo trzy ujęcia niebieskiej wizualizacji
Jednak trzymajmy...
Ja wolę show, o
Tak.
są mi bliskie.
nie.
Ja też.
Trzymajmy się ballad, Monika
Trzymaj.
Dokładnie.
Ulrich i takie klimaty, więc nie ma co tam kombinować za mocno.
Kasia Moszpak, wyszli z półfinału.
Tak, oczywiście.
Pray for Margaret.
No, w najlepszym wypadku If You
Się dała. No dwa, no dwa.
Sorry, no pray.
Wish może.
Nie umiemy w szybkie występy.
Tak.
Tak, dokładnie.
Oj, tam Sasza Jean-Baptiste jest do naszej dyspozycji.
Jeszcze, jeszcze coś jest, ostatnia kolejka, chyba się załapiemy.
Plagiat na Eurowizji.
Dobra.
Jeden. Jeśli Polska, nie zauważam podobieństwa, ale jeśli inne państwo wytykam. Dwa. Nieważne jaki kraj, wytykam podobieństwo. Czyli czy Polska ma kredyt zaufania i może jechać z plagiatem, czy nie?
Nie.
Czyli czy plagiat to plagiat?
Dobra, hejtowałam ostatni plagiat, więc plagiat.
No tak, no to plagiat, to plagiat, no.
No w sumie racja, no.
Polska nigdy nie pojedzie z plagiatem.
No.
No nie.
I to jest najlepsze podejście, tak.
Tylko...
<laughs> Folk nigdy nie jest plagiatem, trzeba pamiętać o tym. Eee, a Marta?
Bartek to już ma, nie masz?
Nie ma.
Czekajcie, a jest ten...
Jest jeszcze worek? Nie ma już.
Nie ma, już ja mam ostatnie pytanie.
Nie ma.
Ej, no...
No przykro mi.
Nie no, to Marta leży moje pytanie. <laughs>
Wolałbyś wygrać, ale być uważanym za jednego z najgorszych i niezasłużonego zwycięzcę? Przegrać jednym punktem, ale być uważanym za prawdziwego zwycięzcę.
To dwójka jednak.
Tylko
Robert, mam dla ciebie.
Okej.
sprawiedliwość.
Tak.
Tak.
Ale o co chodziło?
Um...
Jeszcze raz przepraszam.
Czy wygra... Czy chciałabyś wygrać, ale być za... niezasłużonym zwycięzcą, czy być zasłużonym zwycięzcą takim prawdziwym, ale przegrać jednym punktem? Jak Eleni. Netta czy Eleni?
Eleni! Nie ma w ogóle...
Tylko solidarność.
Oczywiście.
Tutaj nie ma
Chyba jednak
Oczywiście,
podjazdu.
dwa.
dwójeczka.
Tak.
Dwójeczka, tylko dwójeczka, pamiętajcie.
I cyk dwójeczka.
Cyk dwójeczka.
Kuba już nie ma.
Ja mam, ja mam jeszcze.
Już ja nie mam.
Dobra.
A, ty też masz.
Aha.
Co jest ważniejsze? Punkty w głosowaniu O G E, notowania bukmacherów?
No Jezu, ale wybór, no bardzo trudny, bardzo ciężki
No Rachel.
Między...
wybór, oczywiście.
Jeszcze raz punkty głosowania O G czy?
Między Gromim a Kasią może.
Fani są bardzo
E, nie,
Przepraszam.
ważni, no nie?
no to, no to, to, no oczywiście, że...
Zdecydowanie buki. O G A się nie znają.
No.
Tak, zobaczymy.
Przepraszamy, jeżeli oglądają.
A kto, wy...
Przepraszam.
A kto wygrał O G E w tym roku? Włochy chyba, tak?
Włochy chyba.
A
No to się nie
No to powiedzmy, że tak.
to może się, może się znają, powiedzmy czasem.
No to.
Zdarza im się. E, wolałbyś jeden, zdobyć w finale dwadzieścia cztery punkty, ale tylko dzięki dwóm dwunastkom. Czy dwa, zdobyć po, je, po punkcie z dwudziestu czterech państw.
Po punkcie, ja.
Po punkcie, a
Chyba tak.
Tyle mnie
jolo.
Lepiej
zauważyło i tyle,
Czekajcie jeszcze
być top dziesięć
tyle
raz.
wielu państw.
doceniło.
Jeszcze raz, że jak, że dwunasta.
Albo dwie dwunastki dostać,
No.
Tylko?
dwadzieścia cztery punkty, albo dwadzieścia cztery państwa dają ci po jednym punkcie.
Jedynka z Mołdawii, z Czarnogóry, z Serbii.
A nie, no to dwójka.
Tak, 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 tak.
Tyle państw tak szlachetnie zauważyło po jednym punkcie.
Nawet Mołdawia, nawet
Tak, chyba jest bardziej.
Oczywiście, zdecydowanie.
Szwajcaria, nawet Serbia, no to bierzemy.
Wszystko.
I kontrowersyjne, czy uważa... A to nie było tego? Było to. To pytanie.
Kończymy.
Kończymy, to pytanie było.
Kończymy.
Dziękujemy wam bardzo i mamy nadzieję, że wam się podobało i...
I do zobaczenia w
I do
Dajcie lajka i
Gliwicach.
zobaczenia w Gliwicach.
subskrybujcie.
No właśnie, w Gliwicach oni też tam będą chyba.
<laughs> No.
Tak.
Oczywiście.
<laughs>
Byle do listopada.
No.
I pozdrawiamy wszystkich oglądających.